Od życia biorę to, czego chcę. Ja konstytucja, ja rewolucja, ja rewolucja. No, bad girls są głodne i złe. O, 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 o.
Przestań, Nelka.
Przestań tak fałszować, Nelka!
Ale mamo, ja inaczej nie potrafię. Nowa konstytucja.
Ludzie, kto to się tak drze?
To ja. Mamusiu, głodna jestem.
No to weź sobie coś z lodówki.
Mamusiu, majoneziku nie mamy.
Twój pech.
Dobra, mamusiu, to wezmę śmietankę. Mamusiu, ale to aromatycznie wygląda. Ale dobre. Mamusiu, ja się tak troszeczkę tutaj ubrudziłam.
No i znowu masz pierdol?